A ty? Dlaczego jeszcze nie jesteś na grupie? Nie widzisz wyników?
Dobry moi drodzy, Shark Trader, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, widzieliście przed chwilą wyniki na grupie F X. Jeżeli ktoś z Was jeszcze się waha i ma wątpliwości, miał wątpliwości do tej pory, to dzisiaj już tych wątpliwości mieć nie powinniście. Widzicie, jakie piękne są wyniki na grupie F X osiągane. Jeżeli tylko chcecie mieć podobne wyniki u siebie na rachunku, wskakujcie do grupy. Pod opisem tego filmu macie link do live'a, w którym opowiadam o tym, jak funkcjonuje grupa. Ewentualnie możecie wskoczyć na stronę shark trader kropka p l i tam bezpośrednio zapisać się do grupy. Moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o grupę F X, natomiast jeżeli chodzi o świeżutką analizę Kiwi, popularnie nazywany w żargonie traderskim instrument para walutowa N Z D U S D, najpierw rozliczę się jak zawsze, jak za każdym razem rozliczę się z poprzedniej swojej analizy. Była ona zrobiona tu, gdzie ta żółta linia dziesiątego lutego, to był weekend. Wtedy to mówiłem, że cena podskoczy tutaj w te rejony do właśnie tej średniej niebieskiej, którą zaznaczyłem, to jest średnia pięćdziesiąt z interwału D jeden i jakby najpierw cena mocno spadła, ale finalnie podskoczyła i cena praktycznie już w tej chwili doszła do pierwszego T P, za moment pewnie dojdzie do drugiego T P. Czy analiza jest udana? No wszystko zależy, gdzie ktoś wszedł. Jeżeli ktoś wchodził na tym poziomie, tu na tym pierwszym, bez żadnej reakcji po tej wielkiej białej świecy, to pewnie stwierdzi, że jest nieudana. Ale jeżeli ktoś wyczekał i odpowiedniej reakcji, tak jak za każdym razem na filmie mówię, i wszedł na przykład tu po objęciu bessy tej wielkiej formacji świecowej na praktycznie na tym poziomie, który, który wyznaczyłem tym drugim, kilka pipsów różnicy, to stwierdzi, że analiza jest udana. Tak więc zostawiam Wam do oceny, czy analiza wyszła, czy nie wyszła, a ja w tej chwili Przechodzę już do świeżutkiego szablonu, świeżej analizy, żeby powiedzieć Wam, co ciekawego się tutaj dzieje. Moi drodzy, cena rąbnęła w nocy, rąbnęła w nocy z powodu stóp procentowych, które były podawane w, w Nowej Zelandii. I tutaj jeszcze chcę Wam jedną ciekawostkę pokazać a propos stóp procentowych i w ogóle ważnych danych. Zobaczcie, w ramach grupy F X, każdy, kto jest na grupie F X i ma ochotę, otrzymuje za darmo dostęp do skanera newsów. Co to jest ten skaner newsów? To jest skaner, który stworzyliśmy, który informuje o wszystkich ważnych wydarzeniach. Informuje dwa razy. Pierwszy raz, to są właśnie, to jest wczorajszy mail, pierwszy raz o godzinie dwudziestej informuje o tym, jakie następnego dnia są ważne dane, o której, jakie i na jaki kraj, na jaką e, walutę. A później drugi raz, dziesięć minut przed ważnymi danymi również przychodzi taki alert, taka przypominajka, właśnie po to, żeby nie przegapić żadnych ważnych danych, bo wtedy jest zmienność, wtedy są robione ważne ruchy, można złapać ładny take profit, tak jak widzieliście przed chwilą, pokazałem to właśnie na Kiwi, na N Z D U S D. Tutaj jest alert, który przyszedł o pierwszej pięćdziesiąt, dziesięć minut przed, przed danymi, taka przypominajka o stopach procentowych. Tak więc, moi drodzy, każdy, każdy, kto jest na grupie F X i ma ochotę, otrzymuje za darmo dostęp do takiego skanera newsów. I teraz już przechodzimy do analizy, moi drodzy. Na N Z D U S D y, rysuje nam się w tej chwili motyl, motyl harmoniczny, ten właśnie niebieski. Ja zaznaczam jego ramię X A i zobaczcie, już jesteśmy w stu dwudziestu siedmiu procentach. Ja bardzo często e, powtarzam, że przy stu dwudziestu siedmiu procentach motyle często reagują. E, natomiast w tym konkretnym przypadku będę się nastawiał na zupełnie inny poziom, a mianowicie zwróćcie uwagę, są jeszcze dwa niższe poziomy, sto sześćdziesiąt jeden i sto czterdzieści cztery. Rzadko, ale czasami motyle odwracają się na sto czterdzieści cztery procent, dlatego ja właśnie ten, ten procent, to FIBO mam zawsze zaznaczone, w, kiedy robię analizy. I teraz tak, w, na poziomie sto czterdzieści cztery procent znajdują się dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, jak widzicie, średnia setka, średnia setka z interwału D jeden, to jest multi timeframe'owa, multi timeframe'owa średnia i przed chwilką pokazywałem Wam na jak wyglądało uderzenie, zetknięcie się kursu na tej analizie z średnią pięćdziesiątką. Dobiliśmy Przebiliśmy troszeczkę i był ruch powrotny. I teraz tutaj y, mamy setkę. Setka jest dużo mocniejsza niż pięćdziesiątka. Zwróćcie uwagę, jak tutaj to wyglądało. Cena dobiła, trochę jeszcze się pokotłowała tutaj, przebiła lekko i poleciało do góry. Jak to wyglądało tutaj? Dobiliśmy, przebiliśmy trochę i polecieliśmy do góry. I tutaj, w tym miejscu jest również bardzo duże prawdopodobieństwo na coś takiego. Tutaj mamy, moi drodzy, setkę D jeden, ale uwaga, ona jest zgrana, zobaczcie, jeszcze Wam pokażę, z wielką linią trendu, aż od października zeszłego roku, zbudowaną na trzech tak naprawdę bardzo istotnych dołkach. Pierwszy, drugi i tutaj trzeci. W zasadzie ten czwarty, można powiedzieć, też muska wspiera tą linię, linię trendu. Tak więc w jednym praktycznie miejscu spotyka nam się średnia setka, linia trendu i sto czterdzieści cztery tego, tego motyla. Zaznaczam te sto czterdzieści cztery. Ja tylko muszę zmienić tutaj kolor, żeby to było... Ok, kolor już mamy zmieniony, więc to jest, moi drodzy, pierwszy poziom, gdzie można spodziewać się odwrotu. Drugi natomiast będzie właśnie w okolicach sto sześćdziesiąt jeden procent motyla. Zwróćcie uwagę to, co Wam pokazywałem wcześniej. Jak wyglądało tutaj? Przebiliśmy i dopiero poleciliśmy. Przebiliśmy i dopiero poleciliśmy. I tu może być właśnie tak samo, więc albo cena zareaguje od razu tutaj, albo w tym drugim miejscu. Różnica to jest piętnaście pipsów, sto pięćdziesiąt punktów. Moi drodzy, jeżeli ktoś z Was nie wie, nie umie, ma problemy z rozpoznawaniem właśnie, który to jest moment, czy na pewno się cena tu zatrzyma, czy nie przewali tego poziomu e, całkowicie jak przez masło nie przeleci, e, my na pewno e, tego typu setupy bardzo precyzyjnie na grupie F X pilnujemy i jeżeli odpowiednia reakcja tutaj będzie, m, ba-, będzie to reakcja czytelna, to z pewnością wrzucimy aktualizację tej analizy na grupę F X. Tak więc wskakujcie, jeżeli macie tego typu problemy i chcielibyście, żeby dokładnie dla Was taką reakcję wychwycić. Jeżeli w tym miejscu, jeżeli w tym miejscu pojawi się właśnie odpowiednia reakcja, jak dużego ruchu możemy się tutaj spodziewać? No więc tych ruchów, tych, tych zasięgów będzie kilka. To już, to już zabieram, to FIBO. I teraz tak, to czego bym się spodziewał, to powrotu ceny mniej więcej do punktu B motyla i zwróćcie uwagę, że tutaj, w tym miejscu jest również, czai się budujący się cross średnich z interwału H cztery. Ponadto powoli z każdym dniem będzie ta pięćdziesiątka delikatnie nam tutaj spadała i też będzie dosyć istotnym poziomem, który może to zatrzymać. I to jest pierwszy, to jest pierwszy poziom. Drugi natomiast poziom, to zwróćcie uwagę, na interwale D jeden buduje nam się motyl. Motyl, który zareagował z poziomu sto dwadzieścia siedem i koryguje swoje ramię C D. Bardzo często jest tak, że korekta zatrzymuje się na strefie X B, ale nie jest w ogóle wykluczone, że korekta będzie głębsza i widać, że ta korekta jest dużo głębsza. Tak więc drugi zasięg możliwy jest nawet aż tutaj. To jest sto sześćdziesiąt jeden procent tego motyla. Motyle zazwyczaj reagują na sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden, przy stu czterdziestu czterech reagują wtedy, kiedy właśnie są takie silne wsparcia jak tutaj. No i później jeszcze jest dwieście procent, ale to już sobie, to już sobie zostawimy. Jeżeli, <clears throat> jeżeli w tym miejscu udałoby się znaleźć reakcję, no jakiej wielkości? dziesięć? Zróbmy dwadzieścia. dwadzieścia pipsów. dwadzieścia pipsów od pierwszego poziomu, to do tego miejsca jest tysiąc sto siedemdziesiąt pipsów. Zróbmy sto sześćdziesiąt pipsów. Zaokrąglijmy to na niekorzyść wyliczeń, żeby nie było sytuacji, że jakoś nadmiernie tutaj wyolbrzymiam i, i podkręcam te wyniki. To jest, moi drodzy, jeżeli tu byłoby sto sześćdziesiąt pipsów, to jest osiem R. osiem R przy trzyprocentowym ryzyku daje nam dwadzieścia cztery procent. dwadzieścia cztery procent potencjalnego zysku, gdyby ten motyl rozwinął się aż do stu sześćdziesięciu jeden. Natomiast dużo, oczywiście, że dużo pewniejszym ruchem, zawsze dużo pewniejszym ruchem jest ruch, który jest bliżej. Więc pierwszy nasz zasięg to jest sześćset punktów, czyli sześćdziesiąt pipsów. Gdyby nadal ta formacja dająca odwrót była dwudziestopipsowa, to tutaj robi się trzy R przy trzyprocentowym ryzyku, daje nam dziewięć procent, dziewięcioprocentowy wynik. Tak więc czekamy cierpliwie, wyczekujemy, na którym z tych poziomów cena da reakcję i czy w ogóle da reakcję, i miejmy nadzieję, że analiza bardzo ładnie wyjdzie, nie będzie już aż tak dużego przejazdu jak na tej poprzedniej. I pamiętajcie, jeżeli nie radzicie sobie ze znalezieniem odpowiedniego momentu z reakcją, my na grupie F X właśnie takie rzeczy robimy. Tak więc nie zastanawiajcie się, wskakujcie i do usłyszenia, moi drodzy, na kolejnym nagraniu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, Shark Trader.